Dziś w Kujawsko-Pomorskim Urzędzie Wojewódzkim w Bydgoszczy odbyło się spotkanie wojewody kujawsko-pomorskiego z prezydentem Grudziądza oraz jego służbami. W tym spotkaniu wzięli udział również służby wojewody kujawsko-pomorskiego, przedstawiciele N F Z-u na czele z panem dyrektorem oraz pan prezes Regionalnej Izby Obrachunkowej. Spotkanie dotyczyło tak zwanego planu glamowskiego, bo do tej pory wszelkie informacje, które dotyczyły planu restrukturyzacji szpitala, otrzymywaliśmy za pośrednictwem mediów. Cieszymy się, że do takiego spotkania wreszcie doszło i wojewoda oraz odpowiednie służby, instytucje miały możliwość uzyskania szczegółowych informacji na temat tego, co planuje prezydent miasta Grudziądza. Oczywiście w trakcie spotkania padło zapewnienie ze strony prezydenta Grudziądza związane z tym, że wszelkie informacje szczegółowe dotyczące restrukturyzacji szpitala będą przekazywane na bieżąco wojewodzie kujawsko-pomorskiemu oraz dyrektorowi Narodowego Funduszu Zdrowia w Bydgoszczy. Oczywiście z niepokojem od samego początku, już od kilku lat patrzymy na sytuację szpitala w Grudziądzu. To, na czym nam zależy, to zabezpieczenie bezpieczeństwa, zdrowia i życia mieszkańców nie tylko Grudziądza, ale również północy województwa kujawsko-pomorskiego, bo wiemy, że szpital ma ogromne znaczenie dla tej części województwa kujawsko-pomorskiego, ale nie tylko, bo również województwa pomorskiego i województwa warmińsko-mazurskiego. Liczymy i takie również zapewnienie otrzymaliśmy ze strony prezydenta miasta Grudziądza, że po restrukturyzacji, po ewentualnej restrukturyzacji szpitala prezydent Grudziądza będzie podejmował wszelkie działania, aby szpital w Grudziądzu mógł nadal działać i aby szpital mógł nadal zapewniać to bezpieczeństwo zdrowotne, bezpieczeństwo zdrowia i życia mieszkańcom województwa kujawsko-pomorskiego.